Siemanko wszystkim, z tej strony CWANIAK i od razu biorę się za nagrywanie drugiego odcinka dla was. Oczywiście, ponieważ ta gra mnie bardzo wciąga i od razu na wa-, dla was mówię, musiałem zresetować grę i udało mi się usunąć Pluton czwarty, czyli mamy właśnie Luigi'ego tutaj strój, jak widzicie. E, i mamy jeszcze stroik, e, to będzie najwyraźniej z ręcz, e, te, tego czegoś tutaj, e, nie, jakkolwiek zwał, tak zwał, czego nie wiem jak nazwać zbytnio, ale poczekajcie, mieliśmy jeszcze, miałem jeszcze jeden taki strój, e, pokazało mi, że zdobyłem, a chyba jednak się po prostu przewidziało. Mm, teraz co ja miałem zrobić? A, mieliśmy skrócić czas e, odnowienia do jedenastu sekund i zwiększyć trochę e, damage tutaj sobie zwiększmy, zwiększmy trochę wytrzymałość, tak żeby te nasze koteczki jednak trochę wytrzymywały. Okej, wyłączę muzykę, fuck, wyłączę muzykę i patrzcie, mam tutaj zniszczony, teraz niszczymy Pluton czwarty, zapomniałem tak. Teraz poprawka, niszczymy Pluton czwarty i jak widzicie trochę gra będzie teraz lagowała ze względu na to, że puściłem <laughs> jeden z renderów, ale to przejdzie, wiecie co? Zwiększmy F P S-y. Anulowałem na chwilę render, ponieważ to, to, to czemu miał, mielibyście na tym tracić, musicie mieć lepszą jakość do oglądania i niszczenia naszych koteczków. O tak, a tak, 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 a tak, niszczyć, niszczcie, niszczcie tego na górze, czemu atakujecie w tych na dole? Ty, nie ty na dole, ty na górze atakujcie, dobrze, pięknie, centralnie w tego gościa. Teraz tak, teraz tak, wytrzymujcie. O, mamy tutaj Sub-Zero, mamy jakiś dwóch gości z lutnią, mamy e, myszkę mini, e, mamy jakąś małpkę, to była ta małpka fajna, co ona miała dwo-, dużo speeda w poprzedniej części i tak się skończy. Tak, zdobyliśmy małpkę na, na koniec, zajebiście, powiedzmy dobry wynik. Mam tak, tutaj boksera, który ma żabkę, który, co to jest żabka? Często, aha, czyli szansa na zmianę w, e, w żabę. Hmm. Szczerze mówiąc, to byłoby chyba lepsze od niczego. <laughs> Chciałem powiedzieć, że lepsze od czegoś, ale nie, jednak od niczego nie będzie lepsze. Niestety. Ale mm, zwiększmy, zmniejszmy chyba to. Wiecie co, mamy te dwie aury niby, to, to usuńmy. Zróbmy sobie mili na tyle. Tak, mili na tyle i mam tutaj... O, co to jest za łuczek? Chance to make two shots in a row. O, to też zajebiste. To czyli teraz sobie zróbmy... Mm, szansa na zrobienie podwójnego strzału. To wiecie co, tą żabkę jednak usuniemy. Zrobimy sobie tak. Genialne ustawienie, genialne. Mamy szansę podwójny strzał zrobić od małpki. I ulepszmy sobie... Hmm, co można byłoby ulepszyć, szczerze mówiąc? Co to jest? Czy... A, czy to jest... E, to jest speed tych tutaj na górze. To jest... Warto byłoby wam trochę to zwiększyć i tutaj zwiększmy sobie, żeby było te... Chyba będzie teraz więcej rybek do zdobywania. Okej. Pluton piąty, napierniczamy. Napierniczajcie, a wy na górze szybciej, szybciej respcie, bo jednak te pięć sekund to jest zdecydowanie za dużo, szczególnie, że w tym tempie jakoś takim zlagowanym to jest chyba więcej, to, trochę dłużej trwa niż zwykle. Okej. Zniszczymy sobie strój piątego Plutonu, czyli, czyli będziemy mieli szansę zniszczyć go totalnie w następnym podejściu. Pewnie nam się to uda, a wierzę, przynajmniej, przynajmniej w to wierzę. Dawaj, dawaj, jeszcze jeden, kurde, myślałem, że jeszcze jeden meteor by spadł, to by naprawdę nam pomogło strasznie. Okej, zniszczyliśmy sobie stroje myszki Miki, Mini, znaczy się. Zniszczyliśmy sobie stroje gości z harfą, czy lutnią, to jest, nie pamiętam. I z, jeszcze z Sub-Zero, ale niestety z niego nic nie wyleciało. A jednak mamy strój Sub-Zero, zajebiście. I mamy teraz e, serię e, z Harrym Potterem, mamy serię z e, gościem Z rodzinki Adamsów, tak, tutaj jest rodzinka, nie, to jest Frankenstein, to nie jest rodzinka Adamsów. I mieliśmy jeszcze strój od, jak się nazywa, kto to był, e, Simpsonową. I okej, to mamy coś drugiego poziomu, nie. Okej, tu jest szansa dziewięć procent na zadanie tego damage'a, który tu kiedyś był. Tu jest szansa dwanaście procent na respa i tu jest trzy procent na zniszczenie jednym uderzeniem. Hmm. Tylko pytanie, czy komuś to po co to zmienić? Chyba jednak nie. Mamy coś z range'u fajnego? Tutaj jest z lutnią, mamy szansę pięć procent na zamrożenie. Hmm, hmm, hmm. Nie, nic się nie opłaca. To, to, jakbyśmy mieli kolejną wieżyczkę, to by może polecić na to, ale na razie to tak średnio nam się do czegoś przydasz. E, zbierzmy sobie, szczerze mówiąc, zbierzmy na tą drugą wieżyczkę. Zbierzmy na tą drugą wieżyczkę i teraz niszczymy Platon piąty. Dawajcie. Niszczycie Platon piąty, tylko nie wyjebać się, nie wypierniczyć się, bo to jest, to będzie nieopłacalne. Włącz, niech się najlepiej włączy aura na leczenie, żeby na gościu z Dragon Balla. Oj, nie włącz właśnie niestety. Okej, Platon piąty wypierniczony. Lecimy teraz na a, Platon szósty, który też jest w dość sporym stopniu już zniszczony. I jeżeli wyleciałby strój... A, niestety nie wyleciał. Byśmy mieli już ten Platon za sobą teraz. Byśmy robili powiedzmy w jakimś stopniu dwa Platony naraz, ale niestety nie wyszło. Platon siódmy, a aura się dalej nie włączyła. Jest, aura leczenia. Szkoda, że dopiero teraz, bo niestety już nasi trochę stracili H P. Ale może zobaczymy coś jeszcze. Jakiś, jakiś przeciwników byśmy tutaj rozwalili coś, jakoś by się udało coś zdobyć. Jest, zajebiliśmy, zdobyliśmy stroje Harry'ego Pottera, więc będziemy mogli mieć nowego rędzia. Może się nam to opłaci. Mam nadzieję, że coś fajnego dajesz z Harrym Potterku. Naprawdę mam taką nadzieję. E, mam coś z drugiego poziomu, jeszcze nie mam tutaj. A Harry Potterek pięć procent, czyli to samo co jest tutaj niestety. Więc ta aura jest nam niestety nieprzydatna. Ale jest dobrze, teraz niszczymy kolejny Platon, Platon szósty. Musimy zniszczyć tego Cwela. To jest chyba e, jakiś z Piratów Karaibów, ale nie mam pewności. Zdobyliśmy jego strój? Nie, nie zdobyliśmy, czyli... A jednak zdobyliśmy, czyli przy następnym podejściu niszczymy Platon szósty. Będziemy lecieć dalej z progresem z Platonami. Leć, atak, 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 atak. Atakuj, atakujcie, atakujcie ich. Szybko, napierniczeć, napierniczeć, tyle ile możecie. Niszcie i zdobywajcie stroje, które możecie. Może coś się jeszcze wam uda zdobyć. No czemu nie chcecie tego zaatakować? Tego tu zaatakujcie, proszę was. No kurna, jest w końcu zniszczony. Niestety strój od niego nie wyleciał. Strój od niego nie wyleciał, nie stroj, tylko strój. Dawaj stary, wytrzymaj jak najdłużej, tak żeby jeszcze się skrzesił gościu. Uda ci się, dobrze, dobrze, droższy Dragon Balla. Jest, zdobyliśmy jeszcze jeden strój. Wypierniczajcie, dawajcie, niszczcie ich, niszczcie ich. Dobrze! Dobrze, zniszczyliście kolejny Platon. O, tu jest go, Sonic. Jest zajebiście, bo jest Sonic, jest e, kaczka. Super fajne są te rzeczy. No tu mamy do defensowania, czyli takie, szczerze mówiąc, średnie. No tak patrzę, no bo jakoś ten, no cześć, no ten defense to jest mm, completely, e, chance to completely block the enemy attack. No to jest jeden atak do zblokowania, to jest takie, meh, takie, takie, no słabe, no. Nie oszukujmy się, słabe, no jeden atak. O, mamy tutaj gościa z czterema tym, to jest e, leczenie, leczenie, leczenie wszystkich kotków, cztery procent. Hmm, hmm, hmm.
To by się mogło przydać, bo ta, bo ta aura to taka niby jest cały czas, a to znaczy to jest zbyt co jakiś czas, a to jest zajebiście, bierzemy to, panowie, panie, bierzemy tam tego leczenia. On jest mili, spoko, bardzo proszę. E, tutaj nikogo więcej nie mamy. A co mamy w tym szukaniu? Aha, czyli rozum pokazuje wszystkie te bonusy na nich, no zajebiście. Zajebiście. E, teraz e, wróćmy tak, okej, nic więcej nie mamy, więc mieczyki do akcji, zaraz będziemy mieli, zaraz zdobędziemy sobie y, drugą wieżyczkę i będziemy mogli sobie kogoś tam postawić pod to. Ciekawe kogo jeszcze, nie mam pojęcia. Najlepiej kogoś z aurą. Te, no, archery to są z aurami najlepiej chyba, tak mi się wydaje, żeby ustawiać. Chociaż ani raz ta aura się jeszcze nie uruchomiła, więc nie wiem, czy to w ogóle ma jakiś sens, żeby tam kogoś stawiać z aurami. Ale próbujmy zrobić tak jak jest. Dawajcie, niszcie ich, niszcie, niszcie ich. Po prostu będzie archer kolejny, który będzie napierniczał. Napierniczać, napierniczać! No dawajcie, dawajcie, musimy się bronić przed tymi Frankensteinami. Niszczyć, niszczyć, niszczyć! Dobrze! Atak, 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 atak. Zrobiliśmy stroje kolejne. I atak, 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 atak! Napierniczać, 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 szybko, szybko, szybko. Macie jak najdłużej wytrzymać. Tak, żeby jeszcze się udało nam coś zrobić. Coś, jeszcze jakiś stroj, dobrze. Kaczka, kaczka, poszedł nam wujek e, Sknera. Nie pamiętam, jak się nazywał zbytnio, ale Sknera nam poszedł. Szansa na zamienienie w kamień i to jest leczenie siedem procent. Więc szczerze mówiąc to będzie dobry wynik. Znaczy, żeby go ustawić zamiast e, tego z tyłu. Hmm, hmm, hmm. No bo aura siedem procent szansy jednak jest większa niż e, te e, śmieszne pięć. Chociaż, o, tak zróbmy. E, I dodajmy sobie na konie, na, na górę kogoś range'owego, takiego typical range'owego. O, to szczerze mówiąc jakby tak ustawić kogoś z leczeniem cały czas. O tym nie pomyślałem. Ty masz te cztery procent, te cztery, ale wiecie, poczekajcie, weźmy sobie tego Batmana, no bo masz, on ma cztery procent, on ma dwa procent cały czas, czyli będzie większe leczenie naszego teammate, naszych teammateów, tak? Tak, tak, tak logicznie powinno być. E, I ustawmy sobie jeszcze e, większą wytrzymałość i większy atak u naszych podopiecznych. Lecimy z Platonem siódmym. Lecimy, napierniczać, napierniczać, niszczy ten Platon siódmy, niszcie Platon siódmy i dawajcie, z archery rzucać, rzucać i strzelać. Napierniczać tyle sił, ile macie w tych pieprzonych swoich łuczkach, czy broniach, czy wszystkim, co tam macie. Napierniczajcie, napierniczajcie, niszczcie jeszcze ten sam Platon. Znaczy ten kolejny Platon, ten Platon, który jest chyba Platonem ósmym. Niszczcie ich i zabijajcie. Tyle ile możecie. Księżniczka Leila to jest, nie, to nie jest księżniczka Leila, to jest księżniczka, nie pamiętam jaka księżniczka, jakaś taka fajna księżniczka, to, to chyba z jakiejś bajki jest czy coś. Nie mam pojęcia, niestety nie znam się na tych bajkach, wybaczcie. <laughs> Wybaczcie, musicie wybaczyć. Okej, co zrobiliśmy nowego? Jakieś nowe stroje na pewno wskoczyły, bo je widziałem. Tylko pytanie skąd? Ehm, Archery? O, mamy Mario, no, szansa na zamienienie Żabę mi jakoś... Jakoś nie przekonuje do tego, aby cię ustawić. Chociaż... Hmm. A tak to ustawię, bo będzie fajniejszy taki Mario na górze. <laughs> Zdecydowanie taki Mario na górze będzie fajniejszy. E, I ustawmy sobie... E, co to jest? Increase chance to steal clothes and chance to execute kill skills in kittens. Nie. To sobie ustawmy. Więcej rybek będzie, będzie więcej rybek. E, czemu ja cały czas klikam to zamiast w atak? Zbieramy sobie więcej rybek z nich, będziemy po prostu bogaci. Dawajcie, przy każdym uderzeniu będzie więcej rybek do zbierania. Będziemy zbierać te pieniążki i będziemy się szybciej rozbudowywać, bo jednak, jednak pięć tysięcy to, no to jest sporo jak za kolejną wieżyczkę. Ale walczmy, może będziemy mieli hajs na to, żeby upgrade'ować naszych, e, naszych skillerów. To nam się na pewno przyda. Będziemy zwiększać sobie częstotliwość strzelania z archerów, czy wytrzymałość naszych ludzi na dole, czy też damage naszych ludzi na dole, bo jednak to trzynaście to takie trochę jest słabiutkie na tym etapie, ale lepsze to trzynaście niż zero, prawda? Zawsze jakieś pocieszenie, że wampirniczamy trzynaście, a nie dziesięć. Jest Foxzilla! To jest, jest w końcu pierwszy boss. Czyli to, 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 to jest ten pierwszy boss, który będziemy musieli walczyć. Okej, zajebiście. Zajebiście, to trzeba jednak zwiększyć, yy, a czyli zmniejszyć yy, tempo yy, leczenia naszych ziomeczków. O, walcz! Walczcie. Ej, czemu ty tam stoisz, gościu? Przecież ty dostałeś przed chwilą i zginąłeś. <laughs> Dokładnie, zbugowało nam tego ziomeczka. Okej. Czyli wiemy, że już mamy pierwszego bossa Foxzilla ponownie. Trzeba to na pewno skrócić. Ewentualnie wytrzymałość zwiększyć. To jest teraz problem. To, to, to i to. Trzeba wytrzymałość zwiększać i tempo podstawiania naszych e, przyjaciół. Mm, kogo my tu mamy do postawienia sobie na jakieś, tutaj potrzebuję te te meteory, czy już średnio, przy, o, mamy księżniczkę Leilę. dziewięć procent na podwójny miecz. Wypierniczasz. Zdecydowanie wypierniczasz. Mm. Jak to było to z tym? Aha, czy będzie aura, to jest aurowy, to zamiast kogoś by się opłaciło? Nie. Zamiast nikomu by się to nie opłaciło. Mm. Sprawdźmy teraz, czy mamy kogoś z ręczowych nowego. Coś? Nie, niestety nie mamy. Mm. Szansa na zamienienie w żabę. Szczerze mówiąc, to chyba te aury tutaj na górze nie działają, ale no nie mogę na to nic poradzić niestety. Eee, lecimy do walki. Musimy niszczyć plutony, które mamy tutaj i po prostu potem będziemy niszczyć Foxzillę. I teraz na ten odcinek będziemy na pewno mieli cel zniszczyć Foxzillę, a na pewno nie wcześniej, żeby się poddać. Musimy walczyć z wszystkimi tymi plutonami. Kurna, nie zrobiliśmy itemów, żeby zniszczyć ten pluton. Będziemy musieli więcej przetrwać za każdym razem, przy każdym podejściu. Okej, niszczcie, niszczcie ich, niszczcie. Sonika, chcę, chcę item Sonika, proszę. Nie weszło, niestety nie weszło. Nie, nie, nie wyszło nam, żeby sobie coś od niego zdobyć.
Ale może, może jeszcze przeżyjecie, może jeszcze przeżyjecie, dawajcie. Sonic, macie jeszcze drugą szansę na Sonika. Jest Sonic i niestety nie ma żadnego itemów, ale mamy Kunzilla. Dopiero przeczytałem, że to jest Kunzilla, a nie Foxzilla. Okej, walczcie, walczcie. Na szczęście on wali tylko pojedynczo w... A jednak nie, on wali podwójnie w całą linię. To jest ten problem. O, zajebiście, ale on nie, nie atakuje za każdym razem w tą samą linię. To jest pocieszenie. Bo nie, nie zawsze tak to wszyscy dostają. O kurde, jesteś oszołomiony, okej. Przeżyjesz jeszcze chwilę, jeszcze chwilę możesz przeżyć. Dawajcie, lećcie tamtego gościa, który, który wychodzi. Nie, fuck! Ale zobaczcie, ile hajsu zdobyliśmy, to jest naprawdę duży wynik. To jest dobry wynik, to jest bardzo dobry wynik, to jest zajebisty wynik, żeby tyle hajsu zdobyć. Eee, tylko co powinniśmy zwiększyć? Na pewno cały czas tą, ten czas leczenia. Musimy cały czas ten czas leczenia i wytrzymałość naszych e, teammateów. To musimy na razie zwiększać, żeby dłużej wytrzymać, bo damage, damage to nie jest taki, nie jest tak aż, aż bardzo ważny e, w tym momencie. Bo co jak co, ale ktoś, kto wytrzyma ci więcej czasu, może zadać trochę więcej damage'u niż nagły taki burst damage'u i szybki, szybka śmierć. Ale zobaczymy, jak to będzie. Na pewno musimy zwiększyć to, to, to tempo, znaczy zmniejszyć to tempo, Zwię- przyspieszyć, o, najlepsze to będzie określenie, przyspieszyć tempo leczenia naszych, naszych teammateów. O, mamy pierwszy, mamy item, zajebiście, jeszcze Sonic by dostał item stracony, nie, niestety nie wyszło. Mamy Kunzillę i to naprawdę dobrym wynikiem pod względem tych, pod względem e, teammateów. Zajebiście nam to wyszło. Walczymy, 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 panowie i panie, musimy z nimi walczyć. Podskoczcie, tak, teraz wszyscy zostali, niestety. Tak, zniszczy, zniszczyło nam gościa, który leczy. Fuck. No, no nieszczęście moje ustawienie było tak tragiczne teraz, że no nie wyszło nam. Okej, zwiększamy to tempo naszego leczenia i zwiększmy sobie to. Kliknijmy to, że po prostu ten kawałek sekundy szybciej ładowało nam ładowanie tych itemów. Teraz musimy jeszcze Homer Simpson zabrać, żeby ee, sobie... A nie, nie, nie wyszło jak zwykle. Żeby sobie po prostu zniszczyć ten platon i będziemy mieli tylko jeden platon do niszczenia, bo tutaj tracimy bez sensu sobie H P. Ale szczerze mówiąc, z tego mało zbieramy. Chociaż jakby teraz Sonic... <laughs> Śmiałem się, jakby tak teraz Sonic się zniszczył i moglibyśmy zniszczyć ten platon, a nie moglibyśmy zniszczyć poprzedniego. A jest taka szansa, bo jeżeli zdobylibyśmy teraz Sonika, no to przecież nie będą żadnego stroju mieli, tak? Zdobyliśmy Sonika, no nie, no to jest po prostu żałosne. Jeżeli będziemy walczyć z ósmym, czy tam siódmym, po czym nagle będziemy walczyć z tym kolejnym i ten kolejny zniknie, a ten poprzedni zniknie? No zobaczymy, jak to będzie. Walczcie, walczcie. O kurna, ale nam zniszczyło jeszcze, oszołomiło was. No tak, piernicz, opiernicz tych, którzy, którzy już i tak leżą. Świetnie, okej. Dobra, zobaczmy teraz sobie nowe itemki, jakie zdobyliśmy. E, na pewno mamy Sonika. Gdzie jest Sonic? E, Sonic daje trzy szanse, szans, trzy procent szansy na meteoryta, to jest zbyt, to zbyt takie fajne nie jest. E, ty masz szansę na zniszczenie gościa na hit, ale... Mm, hmm, hmm. E, dajmy sobie to na żabie. Tak, to na żabie, bo tak fajnie dość wyglądasz. Mm. I cóż, zmniejszmy jak zwykle ten czas i zwiększmy wytrzymałość podwójnie. I teraz tak, niszczymy ten platon. Może teraz się nam uda zniszczyć na tyle, aby dostać Simpsonową.
Zdobywamy z itemy, czy nie? Nie, <laughs> nie mamy dalej z itemów, to nie chcę wylecieć. Uparło się i nie chce. A teraz mamy kolejny poziom, w którym powinniśmy zniszczyć, tak? Bo teraz nie ma żadnego tutaj stroju, więc powinniśmy mieć szansę zniszczyć ten cały platon, czyli tak jak mówię, będziemy mieli ten bóg, że jeden przeskoczy, a drugi nie. Chyba że ten platon się nie może zniszczyć, dopóki nie zniszczymy poprzedniego. Zaraz się przekonamy zresztą. Zobaczymy. Czy platon retire? Znaczy retreat? What the fuck? Czyli mam późniejszy platon się poddał, a ten wcześniejszy wciąż się trzymać. No dobra, nie ma sprawy. Jak chcecie tak się trzymać, to proszę bardzo. Dawajcie, trzymajcie, trzymajcie jak najdłużej. Wróci nam tamten ziomeczek, to was trochę wyleczy. Albo nie zdąży nawet już wrócić. Chociaż zdąży, akurat zdąży. Akurat wyszedł, akurat wyszedł. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. No nie, no i już wiem, że jest źle, bo wzięło do leczenia gościa z dolnej, z, z dolnego rzędu. Czyli... E, Okej. Czyli teraz, no i patrz, teraz dostaje ten damage i będzie mniej trzymał, ale może jeszcze się uda, może się jeszcze uda. Zobaczymy. Miejmy nadzieję. Przeżyjesz jeszcze jeden hit, proszę? Przeżyłeś jeszcze jeden hit, zajebiście. Jest, przeży-, na środku wyszedł po hicie na szczęście, zajebiście. Mamy szansę to jeszcze przetrzymać. Trzymajcie, trzymajcie, nawet ją, mamy szansę zniszczyć, dawajcie. I believe, I believe. Wierzę w to, naprawdę. Wyszedł, jeszcze małpa wyszła, zajebiście. No się niszczy, niszczy, niszczcie, no. Okej, ty, ty zginąłeś, ale mamy jeszcze małpkę, małpkę jeszcze mamy. Napierniczaj, napierniczaj. Jest! Jest! A mam od razu platon, ale masakra. Nawet nie mam żadnego level up czy coś typu win, cokolwiek, tylko mam od razu kolejny platon, ale zajebiście, zajebiście, zniszczyliśmy, zniszczyliśmy, zajebiście. Jestem szczęśliwy. Witaj, dzisiaj cel na odcinek został osiągnięty, ale czy zrobiliśmy jakieś nowe stroje? Nie, niestety nie zrobiliśmy nic. Ale może tutaj? Nie. Czyli teraz tak, zwiększmy to. Znaczy zmniejszmy i zwiększmy teraz damage. Zdecydowanie trzeba zwiększyć damage, bo ponieważ, bo ponieważ on się nam teraz przyda. Wiecie co, jeszcze się uprę, aby na końcu odcinka zniszczyć ten Platon siódmy, bo on mnie wkurwia. On musi zginąć. Ten Platon musi zginąć, no. Dajcie mi ten, te stroje od tej e, Simpsonowej, no błagam was. No zobaczmy, czy w ogóle będziemy mieli... Aha, czyli za każdym razem mam teraz Platon, ten, Foxzilla, więc no. Będziemy musieli trochę tym potrudzić, ale ze względu na to, że mam teraz dwadzieścia damage od każdego, to wiecie, jak to szybko schodzi. Walczymy z nią jak chcemy, kurna, dostaje w pierdy, może ona też się podda, jak drugi raz ją pokonamy. Miejmy taką nadzieję, że już nie będziemy musieli z nią tak za każdym razem walczyć, bo to będzie trochę trudne. Ale dawajcie. Jeps. <laughs> Wszystkich nas zniszczyło na moje szczęście. Okej, jest teraz podejście do zniszczenia Platonu siódmego. To jest, to, to jest teraz obowiązek, żeby to zniszczyć. No dawaj. Dawajcie nam stroje do... No nie da. Jest, mamy stroje, czyli teraz musimy tylko szybko się wy-, wypierniczyć, ewentualnie zniszczyć ją. I będziemy mogli sobie e, podnosić, znaczy i będziemy mogli sobie zniszczyć nasz Platon. Okej. Walczcie, walczcie.
Niech nas, niech leczy nas trochę ten gościu na dole. Tak troszeczkę, tak żeby nie wypierniczyło nam zaraz za wszystkich, wszystkich naraz. Dawajcie, dawajcie no. I patrzcie, no i znowu nas wszystkich wypierniczy, zobacz, podskakuje. Tyle H P, tak blisko, tak blisko, ale dobra. Mieliśmy, zrobiliśmy plan, który chcieliśmy, znaczy jeszcze nie, ale chwilę jeszcze do tego brakła. Eee, rybek, rybek, więc my prędzej pozbywa, pozbywajmy. I niszczymy Platon. Platon siódmy, dawajcie. Niszczyć, niszczyć, niszczyć. Aha, masz, a masz. Okej. I teraz będziemy sobie zarabiać. Platon siódmy wy-, wyszedł. I teraz jeszcze z-, spróbujmy zniszczyć lub paść na Foxilli. Na Kunzilli. Dawajcie, atak, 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 jak najwięcej ataku. Szybko, szybko. Niszczymy. Niszczymy was. I giniecie po prostu. Dawajcie nam sobie te rybki z siebie. I jeden poszedł. Drugi poszedł. No dawajcie, uda wam się, no. Znowu tyle samo H P. <laughs> Nie udało się. Okej, w ogóle Umersim dodajesz. Aha, szansa na to, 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 to jeszcze raz to było. Chance to inflate an enemy. Aż sprawdzę, z jasnej cholery. Inflate. Tłumaczenie na polski. Wydać, nadać, napompować, nadmuchać. Czyli napompować ich, że pewnie będą grubasami i wtedy będą e, szybciej ginąć, czy coś tego typu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc co? E, na koniec odcinka mogę powiedzieć wam tyle, że dodam sobie do, do damage'a i dodam sobie do wytrzymałości. I ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się ta seria dalej podoba. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać łapki w górę. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i siemanko, peace, yo!